Koniec!
Czekaj, czekaj.
Już, kurwa!
Jeszcze idzie, pa. Lecą za kręć, kurwa, kręć.
Dawaj, Sony, dawaj, kurwa!
Zony zarizony, kurwa.
Dalej, dalej, ręko gadżeta!
Pa, ale tego latawca z boku co leci. Też go
Mam go opierdolnie!
Pa, pa, czekaj, czekaj.
No gdzie to jest?
Pa, pa jebnie, pa, pa. Ale jebnie.
Ręce mnie bolą. Już koniec? Koniec?
Zaraz wypierdoli taki napis.
Będzie, będzie. Jeszcze Titanica puszczą i to już będzie chuj. Uchwyciło mi twarz, ty jakąś, kurwa. O, to mi się podoba, to ma być. Ale rok temu z dachu strzelali, nie?
Jutro, jutro będą jeszcze większe, nie? Fajerwerki.
To do siego roku, nie?
Ja. Wesołego karnawa, wesołego karnawa. Wesołego bębna.
Ja, dzięki. To para losowanie z pusta? Spełnienie blokady? Nie. Wow, to u mnie na Jorgusiu takich nie ma.
I jak będzie mój pogrzeb, to ma być petarda i taki napis. Happy New Life.
No, już dwie minuty strzelają.
Ten profesor doktor habilitowany, marszałek Sejmu. Ja, tu to jest. To jest ten król Sedecki. Ten króla Sedeckiego Ania. Blada.
Ciekawe, kto im to odpala, nie?
Jakiś piroman.
To jest pewnie na pilot, kurwa.
No to są sztuczne ognie.
Ale mnie, kurwa, ręce bolo.
No daj to nagrywam.
Nie, nie, dobra, ja to przytrzymam.
Już koniec chyba. Nie, Dawid, nie jeszcze.
I do!
Dawid.
Lepiej niż Sylwestra, kurwa, ty. Ty, co za nuta leci, kurwa, słyszysz to?
Mm.
A umiesz śpiewać, to za coś. Ciekawe, ile wydali hajsu na te fajerwerki.
Więcej niż na brodku.
O, twarz zaś mi było.
Leci, Dawid, leci, kurwa, leci.
Łapaj ją!
Ale strzelają, chłopaki, ale strzelają.
Co to, kurwa?
A na nas to nie spadnie? Patrz.
Będzie! Wow!
O, leci, leci, Dawid, leci, pa, jebnie.
Pierdolnie! Mój najlepszy Sylwester! <laughs>
Ciekawe, jakby się tak do dupy takie coś wsadził.
To se stać. Będziesz miał odlotową dupę.
Kurwa, już mnie kark boli od tego patrzenia w górę.
Ja, ja już chyba dostałem, kurwa, skręto karku.
Podnieś se brzuch, bo o kolana haczysz.
No właśnie nie mogę, kurwa.
Czekaj, ja ci podtrzymam. Leci, Dawid, leci, kurwa, leci.
Łapaj dzidę!
O nie, to było słabe.
To, to się nie udało. Mariusz Max Kolonko Knurów.
Leci, leci, kurwa, trzy lecą, trzy lecą.
Łapie ją!
Chłopie, leci, leci jeszcze, pa.
Łapie!
Ja, ale, ojej, a je.
Ale pierdolnęło!
O, sadzonki, kurwa. Pa, ale ci ludzie stąpają, kurwa. O.
Wow!
Dawid, spokojnie, bo ci ciśnienie skoczy. Ale weź puść. Ty patrz.
Ja... Oż ty, kurwa!
Ty masz.
Zaskoczył mnie!
Co puścić? Co taki łączą? Ja puszczałem, ja puszczałem.
A co, a Brodka już śpiewała?
Śpiewali ten, brat miał wesele. Takie serca duże, nie? Oni na weselu, na poprawinach, ciebie nie było.
Kiedy, kurwa? Ja tego nie pamiętam. Aha.
Oni takie duszne czerwone puszczali i każdy każdy białe.
Bo, bo z wesela to mało co pamiętam.
No i tak fajnie się ustawili, bo to czerwone było tak najwyżej, a to takie chyba wokół tego, nie? I tak leciało.
Już koniec chyba.
Ej, taki
Koniec!